No brawo, brawo, widzisz? 2 dni ich człowiek ponagrywał i się wzięli do roboty. Haha. A jeszcze tak jechałem, mówię, myślą, że nikt ich nie obserwuje, że mogą sobie robić co chcą. Gdzie ten kurde? Uciekł mi z kadru gdzieś, a nie, to nie ten. O, tamten. Przestało wiać dzisiaj? Może wczoraj w nocy już działali. Dźwig wyprostowany jak już wiesz jak co, już nie będę mówił. O, tak sobie wiesz. Ściemniają, ściemniają się, kręcą po budowie, nic nie robią. Mówi, nikt nie patrzy. Nawet nie mają pojęcia. No, uciekł gdzieś. Za duży zoom. Musimy go złapać jeszcze raz. No tak jak mierzyłem ten dźwig ciężarówką, to kurwa ma 6 ciężarówek, to 60 metrów. O, od razu w jeden dzień 3 elementy postawili. Chodź, gdzie on uciekł, gdzie on jest? O, jest tam. Ale ładnie się świeci, co? Pięknie, kurwa. Wolnie trochę. No. Wczoraj był tylko do tej czerwonej kreski. Raz, trzy elementy i czwartą i już montują turbinę. Ale się wzięli, kurde, Belgowie. No ja, trzeba im powiedzieć. Ja. Ja. Patrz. Wczoraj przecież byliśmy tu. No kurwa, jak tak będzie dalej, to w piątek już się będzie kręcił. Inny system mają. One jakiś chyba węższe mi się wydaje, niż tamten holenderski. No za jaki. Stoi jak sosna. Nawet go nie mogę złapać, muszę zooma zmniejszyć. O. To jeszcze zmniejszyć. I na górze coś tam, o już turbinę montuje. Kurwa, pięknie widać. Ale kurde, żeśmy go chycili. O! Ale ruch na budowę, już pograbili nawet. Aha! Trzeba tylko ich nagrywać, nagrywać. No internet i wszystko. Już kiedyś ktoś doniósł.
No pięknie to wygląda. Na żywo montują turbinkę już. Jakiś chyba łatwiejszy w montażu. Już wysyłam, mamusiu, już wysyłam. No sam muszę obejrzeć najpierw. Haha.